Chcesz poczuć się szczęśliwszy w mniej niż minutę? Ten prosty neurohack potrafi oszukać twój mózg i wywołać falę pozytywnych emocji. To znaczy, że jeśli wyobrażasz sobie coś dobrego, mózg zaczyna reagować tak, jakby to naprawdę się działo. Wakacje, spotkanie z bliską osobą albo chwila, kiedy osiągnąłeś coś ważnego. Twój mózg nie odróżnia prawdziwego doświadczenia od intensywnej wizualizacji. To znaczy, że jeśli wyobrażasz sobie coś dobrego, mózg zaczyna reagować tak, jakby to naprawdę się działo. Usłysz dźwięki. Poczuj zapachy. Teraz uruchom wszystkie zmysły. Zobacz kolory, szczegóły. Poczuj, co wtedy dotykałeś. Im intensywniej to wizualizujesz, tym więcej serotoniny i dopaminy zaczyna wydzielać twój mózg. To ćwiczenie zajmuje tylko 60 sekund, a regularnie stosowane poprawia nastrój, zmniejsza stres i wzmacnia odporność psychiczną. Spróbuj teraz, a potem napisz w komentarzu, jaki moment szczęścia wybrałeś.